Hej, ja jestem Yuno i chciałabym zaprosić Was na odcinek 7 z gry Brutal Legend, w którym to czeka nas trochę walki. Wow!
Okay, rear floods.
Rear floods.
Nice. Okay, side pots.
Side pots.
Awesome. Okay. Glowing people?
Check. Wait, where's the button for glowing people? Whoa.
By the Titans. I've heard stories. The Titans were said to have summoned a force from deep within the ground with special rituals. Chants and music long forgotten. They used this force to power their entire civilization.
They do seem to have an energy about them.
They're fans. They've come for the show. And yes, with the energy of the fans, we can do anything.
They look bored.
Co?
I can fix that.
Okej. Czyli to, prawda? Damy radę to zagrać. To jest...
Ah, she's too hot.
Au.
Gotta wait for her to cool down. I don't want to burn my fingers off.
Okej, coś mi z tą gitarą nie wyszło po prostu.
I gotta give Clementine a breather.
Ej, co jest? Zaraz, zaraz. Czy mi się mieszają? Damy radę.
Nope.
Hej, no chwileczkę, no. Jeszcze raz.
The enemy could be anywhere. <gasps>
No i tak lepiej.
Look.
Yeah! They're definitely our fans now. This is what it's all about, guys, the fans. Be true to them, and we can never go wrong. The more fans we have, the bigger shows we can put on. All they need from us? Rock. Oh, and merchandise. Quick, Mangus, we need to build a merch booth. Fans are gonna want t-shirts, posters, maybe hats.
Nie no, wiecie co? Ta gra jest po prostu świetna. Nie wiem, ile jeszcze razy to powtórzę, ale no, taka prawda.
You see, Mangus, band merchandise is like a wedding ring.
<laughs>
It's a material thing, yes, but it's also a symbol of a deeper devotion that helps remind you.
Lionwhyte's men have been seen approaching the field.
What should we do?
All right, it's showtime, folks! Everybody to your stations. Mangus, get in your booth and I'll call you when it's time to send someone to the stage.
Boss, I'm already in the booth.
Right, well, let's get some headbangers out here!
Nie chce mi się tego czytać, przyznam się bez bicia. Okej. No, czemu
Mangus, send some headbangers to the stage right now.
Headbangers coming right up.
Ale to jest...
Ah, look at the lads.
Kurczę.
Nothing on their minds but the battle before them.
Takie dopracowane i takie...
Okay, how about some of Ophelia's Razor Girls?
Aż nie wiem, co powiedzieć po prostu.
On it. This way.
Mangus, get those Razor Girls set up backstage.
Check. Give us a sec.
Now we're cooking.
Jeszcze ktoś? Bo w sumie miejsc tutaj mamy dużo, a tak jakby dwie drużyny tylko.
Looking good, girls. It's like they're born warriors.
I know. Yep. I think I'm gonna cry.
Mangus, equip the stage for Thunderhogs.
Thunderhogs, check.
Mangus, we need a Thunderhog out here.
Okej.
One Thunderhog coming up.
Zapowiada się coś, no, całkiem niezłego.
Killmaster! I feel better already.
Well, I do what I can. Don't see why.
To co? Ale jak ja mam to? Czekajcie, zaraz to...
Anybody got any gum?
Mangus.
Zaraz, zaraz.
Mangus, more ladies.
Nie.
Armed ladies.
Coming your way.
A, okej.
You remind me of me when I was your age.
You know, I don't think we need any more guys. I think this group's big enough for the job. Gotcha.
Woo!
Yeah! Keep the barrel pointed up when you run, girls.
No, widzę, całkiem spora ekipa się zbiera.
My back will ever straight.
Now that is what I call an army.
This is gonna be a bloodbath.
Well, some sort of bath is definitely in order. Lars Halford, why are you poaching my employees?
Your former slaves are revolting, Lionwhyte.
jest?
Just like your clothes.
We'll see about that.
O Boże.
The more sophisticated miners have remained in my employ, as have the girls who know what's best for them. And Killmaster, even some of your own men have decided that there is profit to be made from those little spiders of yours.
Lepiej zabijmy to i to dość szybko.
Are you done talking? I'd like to get this over with.
Don't worry, this won't take too long. I know how to handle petty labor disputes.
Walczmy z tym.
Come on, you did it with her. You can do it with me.
Tak, lepiej walczmy. Ale gdzie? Tam są. Atakujmy ich.
Hey, Eddie, these fans are awesome, but we're gonna run out of them soon.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Wiem, że tam.
Let me build another merch booth on that open geyser. That's how you build a fan-based merchandising empire, Mangus.
Okej, tam są jacyś.
You dudes are with me!
Sounds good.
I concur.
Gotcha.
Okej. W sumie widzę, że oni tutaj wszystko robią za nas, ale dobra tam.
Oh, my back!
Co nam się dzieje?
What is it?
Nothing. I think I just got shot in the back. Is there something stuck in there? Could you pull it out?
I think whatever hit you, it's gone.
Ah, don't worry about it then. I'm sure I'll feel better after I kill some guys.
Eddie! More dudes on the way!
Which direction they coming from?
From the far side of the field! They're coming around that big guitar statue.
Okej, dam radę, co nie?
Like 11 o'clock?
No, right now, man, right now!
Zaraz, czy wszyscy idą za mną?
11 o'clock is the direction, Mangus. See that dial on your soundboard with the 12 on the top?
Oh, so that's what that's for. Yeah, man. Bad dudes at 11 o'clock.
Czyli gdzieś tam. No okej. Mamy czekać, aż oni przyjdą, czy... Zaraz.
I think a mosh pit would really stir things up.
This is gonna be fun.
A, takie to sprytne. Ale gdzie, gdzie? Tam, okej, tam są. No okej. To mi się podoba.
Hey, that was a really good friend of mine.
Okej.
Let's get it together. Like my old self again.
Nie no, całkiem fajnie to jest zrobione, naprawdę. Widzę kogoś także tutaj.
Okej. Gdzie? Tam gdzieś, w tamtą stronę, prawda?
I see somebody.
Okej.
Not friends, not friends! 9 o'clock!
My ich wszystkich rozwalimy. Tylko powiedzcie mi gdzie.
What's wrong with your hair? Shouldn't you be digging a ditch somewhere?
Boże, co to jest za koleś? Nawet nie wiem, co mam zagrać.
Not bad for an angel.
Wszystko jest pod atakiem, no nie. Idziemy, ktoś musi iść ze mną. Może nie każdy, ale dobra tam. Okej. Damy radę, damy radę, spokojnie. <laughs> Nie wiem za bardzo, co ja tutaj robię. Ała, nie, ja nie chcę umierać, na pewno nie. No nie, no jeszcze przegram tutaj zaraz. Okej, tam gdzieś ktoś jest.
We need a bassist out here to heal the wounded.
Widzę już, jak biegną jacyś. Ale gdzie oni są? Tutaj są jacyś. Jakieś, nie wiem, na różowo ubrane, co to ma być w ogóle?
That's enough out of you.
Rozwalmy ich z daleka może.
Incoming uglies! 12 o'clock!
Coraz więcej ich, muszę przyznać.
My neck's not even sore. How's yours?
Może tutaj jest ten koleś z dziwnymi włosami. Nie mam pojęcia w ogóle, co to ma być.
I've had just about enough of you and your big arms.
Yes, fly away. So like you.
Ktoś jest gdzieś tam.
We need a bassist out here to heal the wounded. Mosh pit.
Tu są. Ej, atakujmy ich. Nie, no to... Czemu nie mogę tego... Aha, okej, dobra, dobra. Wow, nie chcę umierać, nie chcę umierać.
Lucky break.
Spróbujmy teraz... Nie, nie mogę tego teraz zagrać.
We need a bassist out here to heal the wounded.
A może teraz? No nie wiem, czemu nie mogę tego zagrać właściwie.
Dziwne to trochę, nie powiem.
Scumbags! 1 o'clock!
Nie no, czuję, że jeszcze trochę i ciężko będzie, naprawdę.
We need a bassist out here to heal the wounded.
Co?
Big enough for the job.
I think their stage is so lame compared to ours.
No. Okej. Czyli jak ich nie ma, to chyba tylko możemy zagrać, tak? Czy jak? No rozwalmy go, rozwalmy, jak najszybciej.
Right behind you. Makes me think of the first time I heard metal.
I got your piles of chips and booze right here.
O nie. Widzę, że tutaj się zbliżają. Nie no, musimy bronić naszej metalowej sceny. I wiem, że mój komentarz od paru minut zupełnie jest jakiś beznadziejny, ale dobra.
Your mom buy the Watch it, frog.
What a bunch of skates.
Zapomniałam zupełnie o tym.
Uh-huh. Can't take much more.
O nie, muszę uciekać, muszę uciekać, bo umrę. Nie! Okej, jest okej. Nie jest okej? Dobrze jest jednak.
Edward, I'd like to address the troops.
Okej. Trzeba tutaj załatwić kilka osobników.
Beautiful.
Gdzieś tam. Jeszcze nie wiem za bardzo gdzie, ale dobra tam. Czemu ja nie mogę tego zagrać, co? O!
Oh, jeez. This looks bad. I see a lot of dudes, Eddie. 11 o'clock!
I think their stage is so lame.
I co? Gdzie oni są?
You dudes are with me.
Trzymajcie się blisko mnie.
Got it.
We got your back.
Got it. Got it.
I was just thinking that.
Nie, dobra tam. I walczymy wszyscy dzielnie.
Wow, I wish they had camcorders in this time, because that
Nie. Okej, pomyliłam naszych.
My neck's not even sore.
Chodźcie, atakują. Kurczę, patrzę, że już tłoczno tutaj się robi.
Hey, you can't hit us. You're not our boss.
Potrzebujemy wsparcia.
Got one for you. I'm still ahead.
Okej, na razie jeszcze jakoś się utrzymujemy, patrzę. Ale może być ciężko za jakiś czas, naprawdę. Bo patrzę, dużo ich strasznie. Ale damy radę, nie no. Przecież i tak gramy na niskim poziomie trudności, więc nie powinno być jakoś specjalnie ciężko.
Don't see why not.
No, panowie, walczymy, walczymy. No, walczcie tam. Bo patrzę tutaj... O, właśnie. Jakieś... Nie mam pojęcia, co to ma być.
Outstanding axemanship, Edward! Super effective!
Przyzwijmy kogoś do pomocy może. Okej.
What a stirring melody!
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Okej. Tak, poznajcie potęgę metalu i rocka. Jakieś różowe dziwadła, co to ma być?
That hurt, but you admired the skill.
No i proszę bardzo, kolejne zwycięstwo na naszym koncie.
Oh, enough! I've never liked this town anyway.
<laughs> O Boże.
I don't know what's gotten into you, Lars, but I know one thing.
Jakaś pomyłka to w ogóle jest.
You will regret what you've started here. Huh.
Nie pytam, dlaczego on lata na tych włosach, ale cieszę się, że tu nie ma skrzydeł, bo to w ogóle byłoby dziwne. Nie wiem, dlaczego skojarzył mi się z Gracjanem Roztockim.
For too long we have lived in pits, waiting for good fortune to trickle down to us.
Nieważne.
But our days of waiting are over. We will not sit here and let Lionwhyte decide what happens next. We will gather up this great army and take it on the road. We will march on Lionwhyte and free every man, woman, and child in that city. And then we will bring it crashing to the ground.
No, no, no.
So you're like one of them handy types, I take it.
Pack her up quick. I'll be back soon and we'll hit the road.
Copy that.
O kurczę. Czyżby zapowiadała się jakaś trasa? Nie mam pojęcia, ale w takim razie tutaj na razie robię cięcie, więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało wam się tak samo jak dla mnie. I no cóż, co mogę więcej na razie powiedzieć. Niedługo kolejne odcinki, a na razie cześć wszystkim!